Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi. A żeby jednak zrobić coś pożytecznego z tym wolnym czasem, który zostaje Wam po wykonaniu wszystkich zadań domowych, pokażę Wam dzisiaj, jak uszyć taką opaskę, którą mam na głowie. Więc za chwilkę powiem Wam, czego będziemy potrzebowali i jak to zrobić. Będziemy potrzebowali trzech kawałków materiału, trzech prostokątów. Pierwszy prostokąt ma wymiary 44 na 11. Drugi prostokąt ma wymiary 28 na 14 i trzeci prostokąt o wymiarach 27 na 11. Wszystkie wymiary są dostępne w opisie filmiku. Oprócz tego potrzebna nam będzie jeszcze gumka o szerokości około 2,5 cm, 16 cm gumki, centymetr krawiecki bądź odpowiednio długa linijka, nożyczki, mydełko krawieckie, jeśli ktoś takiego nie posiada, wystarczy zwykła świecowa kredka, szpileczki, igła z nitką lub maszyna do szycia. Pamiętajcie o tym, żeby z maszyny do szycia korzystać tylko pod kontrolą rodziców. Zaczniemy od zszycia pierwszego prostokąta, tego najdłuższego. Składamy stroną prawą do prawej, bardzo równo. I żeby materiał się nie przesuwał, spinamy szpileczkami w trzech miejscach. I zszywamy ten kawałek materiału wzdłuż jego najdłuższej krawędzi, tylko.
Odkładamy go na razie na bok i w podobny sposób zszywamy najmniejszy kawałek materiału. Odkładamy go na razie na bok. Trzeci kawałek materiału składamy również na pół wzdłuż jego krawędzi dłuższej i obcinamy brzegi, tak żeby powstały nam czubki. Wszystko to zszywamy, pozostawiając na środku przerwę, taką kieszonkę, która posłuży nam do tego, żeby później tą robótkę naszą przewrócić na prawą stronę. Kiedy już mamy to zrobione, zajmiemy się właśnie przewróceniem. Te czubki, które nam tutaj zostały i nie ma tutaj szwu, obcinamy na równo. Po prostu ładnie będzie później wyglądała ta kokardka, kiedy ją przewrócimy na drugą stronę, z jednej i z drugiej strony. I przewracamy. Można pomóc sobie właśnie ołówkiem lub kredką, czymś, co nie naderwie nam szwu i nie zrobi dziury w materiale.
Wygląda to następująco. I teraz tą kieszonkę, która nam pozostała, zaszywamy, zawijając brzegi do środka. Gdy nasza kokardka jest już właściwie gotowa, zajmiemy się pozostałymi dwoma zszytymi wcześniej kawałkami materiału. Najpierw przewrócimy na prawą stronę dłuższy kawałek. Zawijamy brzegi i palcami zawijamy do środka. Można pomóc sobie również ołówkiem z gumką albo kredką, czymś, co nie zrobi nam dziury. Powstał nam taki rulonik. Wszystkie nitki, które nam odstają, oczywiście obcinamy. I podobnie postępujemy z ostatnim kawałkiem materiału.
I tym właśnie kawałkiem zajmiemy się dalej, ponieważ będzie trzeba wszyć do niego gumkę, którą wcześniej sobie już przygotowaliśmy. To jest gumka o szerokości około 2 cm. Może być to gumka szersza, może być to gumka węższa. Przymocowujemy ją, wkładamy ją do środka i przymocowujemy ją do krawędzi tego rulonika, tak żeby szew, który nam powstał wcześniej, był na środku naszego materiału. Przypinamy go szpilką, żeby gumka nam nie uciekła, kiedy ją naciągniemy z drugiej strony. I teraz trzeba ją złapać. Można sobie pomóc agrafką albo wsówką do włosów. Łapiemy tę gumkę z drugiej strony. No i trzeba uważać, żeby ta gumka nam się w środku nie skręciła, ponieważ wtedy nasza opaska będzie nam się brzydko układała. I też przymocowujemy ją szpilką do krawędzi naszego rulonika. A następnie przeszywamy oba brzegi na maszynie albo ręcznie kilka razy wzdłuż tej krawędzi, tak żeby ta gumka bardzo dobrze się trzymała. Wszystkie nitki odcinamy. I tak samo robimy z drugiej strony.
Kawałek z gumką mamy już gotowy. Będziemy go teraz przyszywać do tego naszego najdłuższego rulonika w następujący sposób. Brzeg tego rulonu zakładamy leciutko do środka i tak przykładamy naszą gumkę, wkładamy to do środka i tak przykładamy naszą gumkę, żeby szwy były równo. Mniej więcej. Tutaj mam szew od rulonika z gumką, to mam szew od rulonika bez gumki. Spinam to wszystko szpileczką. Materiał jest dość gruby, więc bardzo proszę uważać. I zszywam to na maszynie podobnie jak ten rulonik z gumką, kilka razy wzdłuż tej krawędzi. Obcinamy nitki. I podobnie postępujemy z drugą stroną. Zakładamy zewnętrzną krawędź do środka i wkładamy rulonik z gumką. Spinamy szpilką i zszywamy. Wszystkie nitki odcinamy. I właściwie nasza opaska jest już gotowa. Wystarczy tylko z tego powstałego wcześniej kawałka materiału zawiązać kokardę.
I w ten sposób powstała opaska z kokardką na gumce. Wszelkie wymiary materiału, jak i wszystkie potrzebne narzędzia, ich lista znajduje się w opisie do filmu, a ja bardzo dziękuję wszystkim dzieciom i dorosłym za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na przyszły tydzień i jeśli macie jakieś propozycje do tego, co możemy uszyć wspólnie, proszę zostawić swoją propozycję w komentarzu. Dziękuję i do usłyszenia.